Po takim zmęczeniu myślę, że 9 na 10 zawodników nie weszłaby do trzeciej rundy. Powiedz mi, jakie myśli kotłowały się w tamtym momencie w twojej głowie? Co so, dużo myśli. No, w takich sytuacjach człowiek ma wiesz, no, myśli od naprawdę A do Z i e, szukasz pomocy, nie? Szukasz czegoś, co pozwoli ci stać. I wiesz, najpierw rozmawiasz sam z sobą, potem, potem słyszysz tych ludzi, którzy są wokół ciebie, w tym wypadku mój narożnik, e, Wiesz, który mówi cokolwiek się nie działa, masz stać, wiesz. Dawaj z charakteru, wychodzić do trzeciej rundy, nie? No to co? No to wstajesz i, i idziesz, no to... jeszcze można mi wiele zarzucić, ale na pewno nie braku, nie braku charakteru w pojedynkach. Widzieliśmy z twojej strony dużo obrotówek. Czy był to twój plan na walkę, czy jednak taki element nonchalancji z twojej strony? Ja jestem czarnym pasem taekwondo, wiesz, to raczej jest to dla mnie bardzo naturalne. A jaki był ogólnie twój plan na walkę? Jak miała ona wyglądać? Wygrać. I tyle, to Czyli był plan. Prosto. Nie no, prosto Wszyscy wiedzieliśmy, jak ten pojedynek będzie wyglądał, wiesz, no, zabrakło, zabrakło tlenu, zabrakło przygotowania atletycznego, wiesz, e, i tyle, tego nie oszukam, tego nie przeskoczę. Mariusz przygotował się świetnie, świetnie zrealizował swój plan, e, wygrał, nie, ubił mnie. Przed KSW zapowiadałeś, że nie będziesz już drugi raz kończył, ponieważ zrobiłeś tak? to już, już parę lat temu, natomiast e, czy jest jakaś taka w głowie twojej chociaż decyzja, co, co dalej? E Starczy, no. starczy, starczy, starczy. wiesz. No, trzeba się skoncentrować na innych rzeczach. Już e, ten miał być odpowiedzią na pytania, a, wiesz, które sobie sam człowiek zadaje. Bo e, wiesz, to ciężko znać zawodnika, który stanie, spojrzy w lustro i powie, wiesz. O... Wystarczy już, wiesz, nie nadaje się do tego sportu. E, ja sobie tego nie powiem, ale, ale powiedziałem sobie, że ten pojedynek będzie odpowiedział na kilka ważnych pytań sam dla siebie. Te pytania dzisiaj otrzymałem i tyle. Żegnać się nie zamierzam żegnać, bo już się raz pożegnałem, e, po czym wróciłem. Była to dla mnie świetna przygoda i e, ta przygoda trwa, może nie, niekoniecznie już w środku w klatce. Mhm. Tak może, czy... się, może się zgodzić z takim stwierdzeniem, że Mariusz Pudzianowski im starszy, tym lepszy? O tak. E, jest tur, wiesz, jest tur. Mówiłem to... Mówiłem to już, wiesz, to nawet jak my robimy na treningu, nie? I ja widzę, gdzie on ma luki, wiem, widzę, że sobie wsadza, tu we zejścia. Mariusz jest zawodnikiem, który 10 razy walczy lepiej niż, niż trenuje, nie? Dzisiaj to pokazał. Twardy, twardy ham, twardy, Twardy niż się wszystkim wydaje. Nie? A tego właśnie się spodziewałeś po nim, czy jednak zaskoczył cię czymś? Twardością, nie? Twardością, twardością, wiesz. Przyjął obrotówkę, przyjął też na... E, przyjął też e, jedną obrotówkę, tylko niestety tam z dwóch centymetrów zabrakło w głowy. E, widziałem, że mu się oko wywróciło, ale wiesz, ten moment wrócił. Ja mówię oku. Po, po co, Mariusz? Wiesz? E, jest twardy, jest naprawdę twardy, jest konsekwentny. E, I wiesz, wzór sportowca, nie? E, nie, ma, nie ma o czym tutaj mówić. A Bukasz w walce taki moment, że czułeś, że jeszcze tylko brakuje, nie wiem, jednego ciosu jego masz? Nie. Nie, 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 nie. nie. W trzeciej rundzie trafiłeś dosyć mocno obrotówką Pudziana na początku trzeciej rundy i nie żałujesz teraz, że nie poszłeś za ciosem, bo mogłeś go w sumie dobić yy, wtedy. Głowa, chciała, ciało już nie miało czego wiesz, To tak jest, no tak to działa. No. i e, Żałuję. Ja nie żałuję niczego. Żałuję tylko rzeczy, których nie zrobiłeś. A ja zrobiłem wszystko, co miałem. Bo jedynek przegrałem i tyle. A nie żałujesz, że nie skomentowałeś tej walki? <laughs> nie wiem, czy była fajna z boku, wiesz, ciężko mi powiedzieć, bo zazwyczaj nie pamięta się tego, co się dzieje w klatce. No. Zajebiście, no kurcz, walka wieczoru, spółdziany, 61 gala, jestem w tej reorganizacji od początku, e, mam cztery dychy na karku i jeszcze mogę się cieszyć każdą chwilą tego sportu, także wychodzę stąd obolały, ale nie powiem szczęśliwy, bo przegrałem. Ale spełniony. Mhm. Łukasz, co oznacza dla Ciebie ta, ta maksyma w podtytule gali To fight or not to fight? Jak Ty to rozumiesz? Jeszcze raz, przepraszam. Jak Ty to, rozumiesz to tę maksymę dostałem, no? To fight or not to fight? Która była w podtytule gali. Nie, to jest ściśle związane z pierwotnym miejscem, w którym miało odgrywać się gala, czyli Teatr Szekspirowski. Mhm, tak, tak. Szekspir. Ale taka to twoja, to twoja własna interpretacja. Moja własna? To fight or not to fight? To pytanie, które zadawałem sobie przed wyjściem. Wiesz, i właśnie dostałem odpowiedź. To not to fight. Eee, wystarczy, mm -hmm. wystarczy, bo zaraz będę zapominał wiesz, po takich czasach literę w głowie, a w mojej branży, w moim zawodzie raczej byłoby to teraz e, małym uniedogodnieniem, wiesz, jakbym zapomniał na przykład literki A. Mm -hmm. A po tylu latach, kiedy wychodzisz do klatki, co, co ty czujesz w tym momencie? Czy ty chcesz się nakręcić, czy wyluzować? Oj, wiesz co, stres był cały czas od początku, wiesz, i koncentracja była naprawdę tak jak zawsze i wiedziałem, wiesz, jak stałem dzisiaj, jak ten stres się pojawiał, w zasadzie przespałem cały dzień i to teraz zawsze tak, tak jest, wiesz, humor, już trochę inaczej, iż moje, wiesz, mniej żartu. Eee, ja już wiedziałem, że to jest dobrze, że to jest to, co powinno być, nie? Jak tego nie było, to i to, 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 wiesz, te pojedynki były gówniane. I, a dzisiaj wszystko było od początku, ale już jak wychodziłem, jak już słyszałem scenę Warszawy, Warszawie, zacząłem ludzi, przybiłem te piątki. Wiesz, no, ciesz się chwilą. Nie? Była okazja już zamienić słowo z Mariuszem? Tak, byłem w u niego, nie? I co u niego słychać? Eee, Leży odpoczywa, nie? <laughs> Leż, odpoczywa, pewno zaraz będzie gotowy. Eee, pogadaliśmy też, bo wiesz, Mariusz do mnie mówił. Żebym się poddał, nie? Bo mi łeb rozbije, nie? Ze trzy razy to mówił, ale... E, a ja mówię, to walku. Ja się nie poddam. Nie? Łukasz, ty pewne rzeczy z Szymonem Kołeckim sobie wyjaśniłeś i tak naprawdę O, No, że dajcie, dwa, już... Szymony, naprawdę, Zapomnij. dobrze żyjemy, przybiliśmy piątkę. Nie ma tematu. Szymon Czyli nie ma... Nie, nie się. obawiasz się żadnych przytyków ze, ze strony Wilanowa? O, o, że mam to gdzieś, to tak. całkowicie. No, skoncentrujmy się na rzeczach pięknych. żyjemy, jutro jest niedziela. Mam nadzieję, że słonko. Idźmy na plażę, wypijmy piwko. A nie rozpłynajmy co kto będzie mówił. Ludzie zawsze gadali, zawsze będą ganiać. Gadać wiesz, robić swoje. Niech każdy robi swoje i niech każdy żyje szczęśliwie.